No przy tej ilości błota, jak tu dojechać, powiem szczerze, dzień dobry.
Dzień dobry, Piotr.
Dzień dobry, to auto było czyste, ale już przestało być czyste. Discovery dwa tysiące jedenasty rok, trzylitrowy diesel, tak jak mówiłem w ogłoszeniu, to jest V sześć, dwie turbiny, no, bardzo kulturalny, mega cichutki silnik, bardzo fajnie jeżdżący.
Kolor trochę inny jest taki w rzeczywistości, widzę.
Bo to nie jest wcale czarny, to jest taki czarny z wiśnią, z brązem. Wygodne, komfortowe, nieprawdopodobnie użytkowe auto. Zaprezentuję może bagażnik. Jest naprawdę duży, proszę zwrócić uwagę.
No właśnie duży mi jest potrzebny.
Tutaj ważna informacja jest taka, że jak złożymy kanapę tylną, to mamy całkowicie płaską podłogę, czyli mamy dwa metry na metr dziesięć szerokości. Tu są akcesoria wszystkie schowane.
A koło zapasowe?
Koło zapasowe jest od dołu, między ramy schowane, żeby no tutaj zwiększyć po prostu wielkość bagażnika, który jest naprawdę olbrzymi.
A ogólnie to był sporo jeżdżony w terenie, czy...
Był dokompletowany jakieś takie akcesoria terenowe, jak osłony, jak wyciągarka, natomiast nie widać po aucie, żeby było jeżdżone w terenie, nie wiem po co to ktoś zakładał. Natomiast rzeczy bardzo, bardzo istotnych, nawet jeżeli byłby jeżdżony w terenie, to jest aspekt taki, że jest po pełnym zabezpieczeniu antykorozyjnym. Jest rama pięknie zabezpieczona, zabezpieczone jest też podwozie całe.
Lakieru będzie trochę trudno się, się dopatrzeć.
No rzeczywiście nie da się, natomiast to, co można ocenić, to to, że elementy plastikowe nie są porysowane, co oznacza, że lakier też nie będzie porysowany. Mhm. Wnętrze w stanie bardzo ładnym, niezniszczone skóry, niepopękane, nieponiszczone. Z informacji ważnych. W samochodzie dwa lata temu wymieniany był silnik, więc mimo że samochód ma tam prawie trzysta tysięcy przebiegu, to silnik ma niecałe trzydzieści tysięcy przebiegu.
Dokumentacja na to jest, tak?
Jest wszystko, jest zakup silnika, jest faktura, są dokumenty na wymianę, wszystkie papiery są na, na tą operację u mnie w teczce.
A razem z tą wymianą to skrzynia też była wymieniana, czy...
Nie, nie było takiej potrzeby. Skrzynia zresztą jeździłem, sprawdzałem, konwerter działa prawidłowo.
No właśnie mi jest potrzebny w, w teren, wie pan, do, do lasu i także to jest, to jest ten model taki.
No, to, to, to trudno trafić lepiej, jeżeli chodzi o samochód do lasu, no bo jednak Land Rover to terenowość jego jest znana, więc naprawdę bardzo fajnie działający napęd na cztery koła. Zresztą możemy sobie pojeździć i, i zobaczy pan, jak auto działa. Jedziemy na jazdę?
Jedziemy.
Pan będzie prowadził?
Ja prowadzę.
To jedziemy. Wspomniał pan, że auto potrzebuje pan do lasu, tak?
Tak, tak.
Jakieś polowania, coś?
No właśnie się przymierzam właśnie do licencji i, i przydałoby się, no.
I przydałoby się wtedy mieć czym, czym jechać w las. Jeżeli chodzi o aspekt taki terenowy, samochód jest wyposażony w komplet osłon od dołu. Czyli mamy osłonę silnika, osłonę skrzyni biegów i dodatkowo zamontowana jest z przodu wyciągarka, którą sobie zwijamy, rozwijamy tu z tego klawisza.
Tak, właśnie miałem się spytać, czy ona była y, używana, czy...
Tak. Patrząc po linie syntetycznej, która jest nawinięta, bo nie ma tam stalowej liny, tylko już jest ta nowoczesna, syntetyczna lina.
Mhm.
Widać, że ona ma swoje lata, ta lina, natomiast na pewno nie z uwagi na użytek to widać, tylko i wyłącznie z faktu, że po prostu już trochę wyblakła, więc pewnie jak została nawinięta na tę wyciągarkę, tak jest cały czas nawinięta.
Mhm. To ja już wszystko, co chciałem wiedzieć, to wiem.
Dobra, to wie pan co, to może podjedźmy sobie tam, gdzie się spotkaliśmy. Nie wiem, może pan jeszcze sobie będzie chciał obejrzeć auto i sobie wtedy pogadam o, o cenie, dobra?
Dobra.
Jak pan mówi, że sprawdzi wszystko, to możemy jechać. Czyli rozumiem, że taki był plan. Zacząć po dziurach, skończyć po dziurach.
Tak jest.
Wrażenia, ocena, czy od razu mówimy sobie osiemdziesiąt sześć na sto i fajrant?
Nie, aż tak łatwo to nie.
No to, to, to proszę powiedzieć jak.
No osiemdziesiąt dwa, ja jestem zadowolony.
No, <laughs> za osiemdziesiąt dwa to ja bym był zadowolony, ale to nie o to w tym wszystkim chodzi. Jakbym kupował oczywiście, natomiast sprzedażowo, nie no, z tych osiemdziesięciu sześciu to tak osiemdziesiąt pięć na równo i by było fajnie. Bo to rzeczywiście jest auto zrobione, zabezpieczone antykorozyjnie na wiele lat użytkowania. Same dodatki offroadowe to jest jakieś dwadzieścia tysięcy złotych. To co? osiemdziesiąt pięć?
No dobrze, osiemdziesiąt cztery.
Ach, kurde, niech będzie, ale jak już przybiłem, to niech już pójdzie. To co, możemy się rozliczać jakoś?
Dobrze, jedźmy do mnie i, i, i się rozliczymy.
A, do pana. Jedzie pan swoim już praktycznie, to się możemy porozliczać.
Tak jest.